Witam Was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. To już kolejny odcinek serii e, tak, wywiadów i to już nie będzie taka seria, że tylko z członkami ekipy Genesis. Teraz jest to z moją kuzynką sześcioletnią Alicją. Przedstaw się. <laughs> Alicja, no. I no pierwsze pytanie. Fajnie, że, e, fajnie się czujesz, że jesteś na tym wywiadzie?
Tak.
No dobrze, a coś cię skłoniło do tego, żeby nagrywać trochę ze mną?
Nic.
Mhm. Dobrze, a jak e, dbasz o higienę?
Dobrze.
Dobrze, <laughs> dobrze. I może też, e, faj, e, czy fajnie było e, jak na razie e, w tych, e, w, w tych dniach e, w, e, różnych, na przykład we Włoszech albo w akwaparku?
Fajnie.
No.
W akwaparku było fajnie.
A wczoraj jak było?
Też fajnie.
No, a fajnie było, jak wujek skakał?
No.
No tak, no to było fajne i yy, w ogóle jak się czujesz przed kamerą? Dobrze, dobrze. I yy, yy, jaki może kanał na YouTubie najbardziej lubisz oglądać? Na pewno nie masz takiego ulubionego influencera, że oglądasz go ciągle? Nawet Genzie? A ulubiona twoja piosenka?
Chodzę Może ciężarek.
Genzie. No, Genzie, ale twoja ulubiona piosenka, okej. I w ogóle y, jak y, ten, jak może, bo ty już masz telefon, to jak go dostałaś?
Nie wiem.
Nie wiesz, jak dostałaś telefon. <laughs> Dobra.
Było.
No, a, ma, a, a masz TikToka?
No.
A nagrywasz coś na nim?
No trochę.
A masz już od, odinstalowanego Messengera? I Facebooka?
Mam.
No, e, teraz radzę ci zainstalować Instagrama.
Co?
Instagrama zainstaluj sobie, fajnie będzie.
Nie wiem, co to jest Instagram.
To tak jak Messenger chyba. Nie wiem, bo ja nie mam Messengera, mam Instagrama. I tam jakieś zdjęcia się wrzuca albo filmy krót, krótkie. Więc tak, um, a dobrze właśnie. A czy chcesz mieć własny kanał na YouTubie?
Nie, nie chcesz. Ale gdyby Lena miała, to ty byś na nim występowała?
To bym chciała. Co?
Gdyby Lena miała, to byś na nim występowała? A czy e, e, ty chcesz nawet już po wyjeździe, jak będziemy się spotykać, jak, e, to też chcesz ze mną nagrywać jakieś odcinki?
Nie. Nie mogę.
Okej, okay. I dobrze. E, a no, bo ty lubisz tak baseny, no to umiesz pływać?
<laughs> Tak, w kółko.
No wpływa. Szkółko, no to prawda, no. Ale umyłaś dzisiaj zęby?
Tak.
No.
Kupię.
E, twój ulubiony taki napój.
To jest y, kola.
Chwila, bo muszę się napić. Kola. Kola. Ja tutaj sobie piję herbatkę. Dobra. E, mm, a jak w ogóle e, fajnie jest na tym pobycie, tak wszystko? Wszystkie dni?
No.
No super, a taki najgorszy dzień?
To było wszystkie fajne.
A najlepszy?
Najlepszy to był aquapark.
No, no to każdy tak chyba powie. No, a ten, jak dbasz o swoje włosy?
No.
Dobrze. A e, e, masz e, przy sobie warkocze?
Nie.
A chciałaś zabrać warkocze?
No, drugi dzień mi się psuł po nocy.
A masz a, w apartamencie tutaj warkocza? A chciałaś je zabrać?
Nie, po co? I tak bym w nocy rozplątała, jak mama mi zrobiła wieczorem, bo yy, tego, bo mnie by bolało.
Dobra, i teraz chyba e, czas przejść do Kiss, Marry, Kill.
Co to?
E, to znaczy, że kill to kogo byś zabiła, kiss z kogo byś pocałowała, a e, Mary z kim byś się ożeniła. I to będzie z chłopaków Jazz. Bartek Kubicki. No, musisz dać kill, kiss albo kill, kiss albo Mary. To jak go dajesz? Czy go pocałujesz, czy go zabijesz, czy się z nim ożenisz z Bartkiem Kubickim?
Mm. Nie.
Mary? Czyli byś się z nim ożeniła, okej. Okay. E, świeże.
Mm. Mm.
Zostało ci kill albo kiss.
Kisnąć. Kir.
Kill? Czyli byś go zabiła. E, a czyli Kostek został kiss, e, ale no mm, wiem, że on już nie jest w Gen Z. No, no ale nikogo jakby nie miałem już dać, bo teraz jest tylko Bartek. Jest dwóch Bartków, teraz tylko w Gen Z. Śmiesznie. A, o właśnie, a ty masz chłopaka może?
No.
A jak się nazywa? Powiesz tutaj widzom, czy nie chcesz? Dobrze. A może chcesz jakieś zadanie dostać?
Nie.
Na przykład jak zrobienie tutaj na tarasie pajacyka.
Nie wiem.
No to robisz. Dajesz.
Nie
No, jasne. Dobra, już. Dobra. I teraz ważne pytanie, które się głowie. Czy subskrybujesz takie osoby jak Fagata? Nie. Dobrze. A jak to się stało, że miałaś tego YouTube'a i oglądałaś te wszystkie rzeczy? W ogóle, o, może jaki kanał pierwszy był y, taki, y, na który, y, taki twój pierwszy kanał, który oglądałaś, taki pierwszy kanał, który oglądałaś na YouTubie, no powiedz.
Dobrze.
Gen Z pierwszy. Co się stało, Alicja?
Mama mi kurde w ogóle
Właśnie, więc um, um, chwilę zaczekajcie. My byliśmy... Um, o tak teraz wyglądamy, bo my byliśmy w piżamach. Alicja, pokaż sobie im swoją fryzurkę. O, tu mamy, tak? I usiądź sobie. No spokojnie. I teraz tak. Kolejne, może jak e, e, najbardziej lubisz wypoczywać sobie?
na telefonie.
Na telefonie, telefonie. A y, może do jakiego kraju byś chciała pojechać? Zobaczyć go.
Nie wiem.
Nie wiem.
Wiem, że ty występujesz e, i śpiewasz troszeczkę w Oleśnicach, co nie?
Nie, nie śpiewam, tylko wiersze mówię.
No to wiersze mówisz. No dobrze, no to jak się czujesz z tym, że ty te y, wiersze mówisz, trema masz?
Dobrze.
Dobrze, a Lena to y, śpiewa?
Śpiewam.
No, no śpiewa. A może zaśpiewasz jakąś jej piosenkę? Tutaj nam.
Nie wiem jaką.
A, śpiewasz, śpiewasz się i śpiewasz, okej. A, a tak. Może yy, twój, twój yy, yy, taki najlepszy moment w życiu.
Nie wiem jaki.
A najgorszy taki dzień w życiu miałaś taki?
Nie.
Mocno się kiedyś pokłóciłaś tak z Leną strasznie?
Nie.
Tak, że była afera na cały dom?
Nie.
A miałaś nocowanki kiedyś?
No.
A ty nocowałaś u kogoś, czy ktoś nocował u ciebie?
Ja nocowałam u mojej cioci.
Ale czy z, z, z koleżankami, z przyjaciółkami?
Nie.
Okej.
Z Leną.
Z Leną, ale przecież y, do Leny przychodzili na nocowanki, tak? A nie. To ona przychodziła do nich?
Nie, my do niej, a ona czasem do nas przychodziła jak ma wolne, bo ona nie pracowała, a teraz y, pracuje. I miała wolne i my y, do niej przyjechaliśmy.
Okej. Dobra. Mm. A może chciałabyś jakiś inny dom?
Nie.
Dobra. A może byś chciała gdzie indziej mieszkać? Podoba ci się jakieś inne miasto w Polsce oprócz tego? Gdzie mieszkasz? To znaczy ty nie mieszkasz w takim mieście w sumie.
Nie.
To jest taka wieś trochę.
No wiem, ale mi się nie podoba. Nasz dom się podoba mi nie.
A czy byś chciała kiedyś odwiedzić e, jakiegoś influencera?
Nie.
Okej, dobrze. A i teraz no, przechodzimy już, już do końca, ale najpierw to e, powiedz trzy słowa o Julicie.
Nie wiem, jakie słowo mam powiedzieć.
Na przykład, że urocza, słodka.
No, no. No, no ale jak e, oni, oni, nie o sobie. Że ty ją lubisz, tylko oni. Jaka ona jest twoim zdaniem?
Słodka.
Słodka i?
Mm,
Możesz powiedzieć fajna
fajna.
i
I nie wiem.
na przykład e, świetna gwiazda, e, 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 super piosenkarka, świetnie śpiewa, świetny głos i tak dalej.
No fajna.
Co?
Fajny ma głos.
Okej, dobrze. No i tym kończymy dzisiejszy odcinek. Alicja, pożegnaj się.
Pa, pa.
A wy su e, subujcie e, kanał i lajkujcie go, jeśli film wam się spodobał.